Witam, Tomasz Wróblewski, Wolność w Remoncie. Magiczne pieniądze. Miliardy znikąd, czyli świat w objęciach nowoczesnej polityki monetarnej. Czym jest i czy nas uszczęśliwi? Nigdy w historii rządy nie wydrukowały tyle pieniędzy w tak krótkim czasie. Europejski Bank Centralny łącznie wydrukował dwa biliony trzysta pięćdziesiąt miliardów euro. To są głównie bezzwrotne granty, część na nisko oprocentowane kredyty. Stany Zjednoczone dwa biliony dolarów, w większości skupując obligacje skarbowe i prywatne śmieciowe papiery dłużne. W rezultacie wartość pieniądza na światowych rynkach przekroczy dziesięć procent łącznej wartości P K B Europy i Ameryki. Oczywiście to nie koniec, bo jest jeszcze Japonia, Korea, Chiny, Chiny w małym stopniu. Polska za pośrednictwem P F R-u wyemitowaliśmy czterdzieści cztery miliardy złotych obligacji. Na koniec myślę, że ta suma dobije gdzieś do sześćdziesięciu miliardów, plus wcześniejsze tarcze, podwyżki świadczeń dla bezrobotnych, turystyczne, te pięćset plus. Razem będzie, myślę, że ze sto miliardów, a górką jeszcze te sześćdziesiąt cztery miliardy wsparcia z Unii Europejskiej, co samo sobie już to jest jakieś dziesięć procent naszego P K B, niezależnie od kolejnej perspektywy unijnej. Ale inne kraje, Francja, ponad to co wydrukuje E B C, wyda osiem miliardów na ratowanie Renault, Niemcy dziewięć miliardów na ratowanie Lufthansy, dwadzieścia pięć miliardów Niemcy też wydadzą na ratowanie przemysłu, łącznie razem z tymi obniżkami V A T jakieś trzysta pięćdziesiąt miliardów euro. To są cyfry, ale pod spodem jest twarda wojna, batalia o przyszły kształt świata. Tak naprawdę to są dwie batalie. Jedna jest o przechwycenie kawałka tortu od mocno poturbowanej Ameryki, a druga o nowy społeczny ład monetarny. Klasyczna teoria monetarna mówi nam, że ta bezprecedensowa ilość pieniądza na rynku tworzy poważne ryzyko hiperinflacyjne. Z drugiej strony bezprecedensowa jest też skala zniszczeń. Długie miesiące przestojów, bezrobocie, równoczesne załamanie podaży i popytu. To wszystko może być porównywalne tak naprawdę tylko z okresem wojny, kiedy wszystkiego wszędzie jest za mało i żadne pieniądze nie mogą przełamać stagnacji. Stąd też narzędzia dzisiaj bardziej przypominają właśnie gospodarkę wojny niż gospodarkę pokoju. Pierwszy raz na taką skalę magiczne pieniądze pojawiły się w czasie drugiej wojny światowej. To był amerykański Bank Rezerw Federalnych Fed, który zobowiązał się skupić każdą ilość obligacji skarbowych. Chodziło o to, żeby rząd nie utracił rentowności kredytowej, żeby nie musiał płacić wyższych odsetek, kiedy przyjdzie już odbudowywanie gospodarki. Dług i tak na koniec był dość wysoki, bo wymagał podniesienia podatków, tak zwany victory tax, ale mógł być znacznie wyższy i podatki mogły być też wyższe. Ten sam cel przyświeca dziś P F R-owi, Polskiemu Funduszowi Rozwoju, który emituje obligacje zamiast tego, żeby rząd musiał zaciągać długi. Obligacje kupują banki, banki później po jednym, dwóch dniach wymieniają je na świeżo dodrukowane pieniądze. Mają nadzieję, że w czasach stagnacji te nowe pieniądze nie będą generowały inflacji. P F R sprzedaje swój dług bankom z oprocentowaniem jeden i siedem dziesiątych procent, a potem z marżą, jak już mówiłem, banki sprzedają to M B P-owi, który zapisuje w bilansie to po stronie należności rządu, ale już wypłaca nowo wyprodukowane świeże pieniądze. Perpetuum mobile. Na co dzień możliwe tylko w stanie wyjątkowym. Ale tu zaczyna się nasza tak naprawdę dyskusja o Modern Monetary Theory, M M T. Zapamiętajcie ten skrót. M M T. Nowoczesna teoria monetarna. To pokojowa wersja gospodarki wojennej. Polityka monetarna na nowe, postglobalne czasy. Rządy, zgodnie z teorią, mogą robić w zasadzie wszystko, co chcą. Wszystko, co jest konieczne, aby zaspokoić cel publiczny. Australijski profesor ekonomii Bill Mitchell, uważany jest za guru M M T, twierdzi, że różnica między czasami pokoju a czasami wojny tkwi tak naprawdę w naszej głowie. Skoro przekonaliśmy ludzi, że pandemia wymaga wojennej ekonomii, to równie dobrze możemy uznać, że wymaga tego, no, powiedzmy, polityka klimatyczna albo nierówności społeczne. Musimy tylko inaczej je nazwać, opakować i inaczej opisać. Powiedzmy, jeżeli mówimy o klimacie, no to egzystencjalne zagrożenie dla ludzkości. A w przypadku nierówności społecznych będziemy pewnie w kółko pokazywali obrazki płonących ulic Ameryki. Widzicie, co się może zaraz stać? Jednym słowem, rządy mogą wydawać tyle, ile chcą, o ile mogą zmusić nas, swoich obywateli, do wykonywania pracy w imię idei wielkich jak wojna. Kluczem do nowoczesnej ideologii monetarnej jest założenie, że pieniądz jest tworem prawa, nie rynku. Koncept ukuł niemiecki historyk Friedrich Knapp, autor państwowej teorii pieniądza, który w tysiąc dziewięćset piątym roku zwrócił uwagę, że tak naprawdę oryginalnie to rządy stworzyły pieniądze, tworzyły je na zakup towarów i usług od sektora prywatnego, ale tak naprawdę w zamian za nic nic nie oferowały. Ludzie uznawali pieniądz tak jak uznają monopol państwa na przemoc, jego prawo do ściągania podatków. Po prostu mieli obowiązek. Żeby wprowadzić pieniądz do obiegu, wystarczyło, że rząd kazał obywatelom płacić tym pieniądzem podatki. Przyjmując, że rząd w ten sposób właśnie tworzy pieniądz i finansuje nim swoje wydatki, to logicznym jest, że unieważnia swój dług, ściągając podatki z powrotem.
Wyznawcy nowoczesnej teorii monetarnej wywodzą z tego, że równie dobrze zamiast opodatkowywać swoich obywateli, rząd może sam wypłacać pracownikom pensje z pominięciem przedsiębiorców, traktując ich jak pośredników. Taki split payment, tylko w drugą stronę. Państwo płaciłoby osobno przedsiębiorcy za jego marżę, za organizację pracy, a osobno, osobno wprost pracownikom. Ci, którzy w ogóle nie wykonywaliby żadnej pracy, otrzymywaliby gwarantowany dochód minimalny, takie podstawowe uposażenie, ale też w zamian za pracę. Za pracę społecznie ważne, to rząd by określał. W szpitalu, przy zieleni, sprzątaniu, co tam jeszcze. Mitchell zwraca uwagę, że nie tylko zlikwidowalibyśmy w ten sposób bezrobocie, ale co ważniejsze, rząd mógłby dowolnie sterować wtedy siłą roboczą. Sam decydowałby, kto ma zarabiać więcej, kto ma zarabiać mniej. Nie musiałby się kierować zasadami rynkowej podaży i popytu, ale tym, co on uważa, że jest społecznie najważniejsze. Trochę też na takiej zasadzie już w Polsce działają spółki Skarbu Państwa, gdzie to państwo może nakazać kopalni miedzi wożenie maseczek z Chin i z powrotem, Orlenowi produkcję płynów do dezynfekcji, P F R-owi rozdawanie pieniędzy. W Stanach Zjednoczonych, mimo zupełnie innej struktury gospodarczej, prywatne firmy w czasach pandemii też działały pod dyktando państwa. W zamian za obietnice czy gwarancję pomocy w przyszłości przestawiały się na produkcję respiratorów. Na przykład firma trzy M wypełniała też dodatkowo cele polityki zagranicznej Stanów Zjednoczonych, kiedy odmawiała sprzedaży maseczek na przykład do Niemiec. A też niemiecki rząd blokował dostawy sprzętu medycznego z prywatnych niemieckich firm do włoskich szpitali. Skoro prawa rynku mogą być zawieszone w sytuacji nadzwyczajnej, to co stoi na przeszkodzie, żeby przestały obowiązywać, dopóki nie uporamy się ze wszystkimi cywilizacyjnymi wyzwaniami? Pytanie postawiła Stephanie Kelton w głośnej książce. Tytuł Mit deficytu, nowoczesna teoria monetarna, narodziny ludowej gospodarki. Myślę, że książka ma szansę awansować do czołówki bestsellerów jako nowa Biblia progresywnej lewicy. Kelton pisze, że państwo nie ma żadnych ograniczeń, jeżeli chodzi o tworzenie pieniędzy. Musi tylko zręcznie zarządzać przepływem siły roboczej i dostępem do surowców. Kelton liczy, że państwo, sterując strumieniem wyprodukowanych przez siebie pieniędzy w kierunku branż przyjaznych, na przykład przyjaznych środowisku, czy branż spółkom wrażliwym rasowo albo genderowo, jest w stanie w ten sposób poprawić nasz świat.
Jeżeli ktoś sądzi, że to jest utopia, to niech dobrze teraz przyjrzy się programom Angeli Merkel, która już steruje tym, dyryguje strumieniem pieniędzy pomocowych. Otóż pomoc dla przemysłu motoryzacyjnego ograniczona została do produkcji samochodów, ale tylko elektrycznych. Drugi strumień, strumień pomocy pracowniczej to są pieniądze na zakup nowego samochodu. W czasach pandemii ten dodatek wzrósł z trzech tysięcy do sześciu tysięcy euro na zakup, uwaga, tylko samochodów elektrycznych. dwadzieścia pięć miliardów na wsparcie niemieckich firm w potrzebie to sporo, ale te świeżutko wydrukowane pieniądze pójdą do firm tylko technologicznych, tych zagrożonych przejęciem przez obcy kapitał. Aha, no i też dla firm społecznie odpowiedzialnych. Podstawcie tutaj sobie co chcecie. Gender, L G B T, kolor skóry. W każdym razie nie każda firma otrzyma pomoc. Jako przykład niemiecki producent broni Sig Sauer na krawędzi bankructwa nie tylko, że nie dostanie grosza, ale dodatkowo został zachęcony do przenosin do Stanów Zjednoczonych. Won stąd! Nie potrzebujemy takich. Strumień pieniędzy. Jeszcze Kelton, cytat. Państwo może kreować gospodarkę własnymi projektami dla przez siebie określonego dobra społecznego. Kiedy premier Morawiecki mówi, że wielkie państwa stawiają na wielkie inwestycje, to sięga nie tylko po ekonomistów z czasów depresji z lat trzydziestych, po Maynarda Keynesa na przykład, ale też całkiem nowych, progresywnych, świeżutkich intelektualistów jak Kelton. Nawet jeżeli jeszcze nie czytał jej książki, to myślę, że mu się spodoba. Podobał mu się Kapitał Piketty'ego. To również powinno pasować do jego wizji nowej ekonomii, jego wielkich, progresywnych inwestycji. Podobnie jak Keynes, premier Morawiecki wierzy w tak zwany mnożnik fiskalny, nomen omen mnożnik Keynesa. Mnożnik fiskalny, czyli że pieniądze z budżetu pobudzają konsumpcję, a ta zapewnia większy wzrost dochodu narodowego niż wartość samego tego impulsu fiskalnego. fiskalnego. Wielkie państwowe inwestycje z kolei dają nowe miejsca pracy ludziom, którzy później płacąc podatki zwracają to pieniądze, te pieniądze do budżetu z nawiązką. Czyli państwo zadrukowuje papier, na który nie ma pokrycia w dobrach ani w majątku. Z tych pieniędzy tworzy nowe inwestycje, nowe miejsca pracy, które wypracowują większy majątek niż wartość tego, tych zer na zadrukowanym papierze.
Słabym punktem tego ekonomicznego perpetuum mobile jest matematyka. Otóż nie jest możliwe mnożenie przez podział, bo te cudowne mnożniki fiskalne w rzeczywistości są dzielnikami. Mamy całe mnóstwo badań na ten temat. Polecam opracowanie profesora Roberta Barro, Nowe podejście do makroekonomii. Barro przeprowadził całą serię badań nad efektami inwestycji budżetowych. Jak się okazuje, najwyższy w historii współczynnik zwrotu, jaki udało się osiągnąć, to udało się to Amerykanom właśnie w czasie drugiej wojny światowej. Zainwestowane w rozwój osiemset miliardów przełożyło się wtedy na sześćset czterdzieści miliardów dodatkowych wpływów do budżetu, czyli mnożnik był jakieś osiem dziesiątych procenta. W czasach pokojowych nigdy nie udało się osiągnąć takiego wskaźnika, nawet w Stanach Zjednoczonych nigdy powyżej pół procenta. Głównie dlatego, że wypadki, wydatki państwa musimy liczyć jako całość, nie coś wyrwanego z, jako pojedynczy projekt. Jeżeli więcej prze-, pieniędzy przesunięte zostało na budowę dróg czy mostów, to mniej będzie na budowę szkół czy szpitali. Jeżeli więcej państwo pieniędzy pożyczy, to więcej będzie musiało zwracać i mniej będzie na budowę szkół czy szpitali. Wystarczy zresztą zerknąć, co się stało, kiedy rząd przekierował strumień pieniędzy na cele socjalne. Państwo, finansując swoje magiczne inwestycje, zaniedbało sporo, sporo działań lokalnych. O czternaście miliardów wzrosła wartość podatków samorządowych po dwa tysiące szesnastym roku. To były opłaty handlowe, opłaty za psa, za wodę, za segregację śmieci. Zresztą nie tylko samorządom brakuje pieniędzy, widać to też po centralnych podatkach. Opłata bankowa, opłata cukrowa, opłata emisyjna, opłata recyklingowa, opłata od powierzchni handlowych, wyższe akcyzy na papierosy, na alkohol. To są koszty mnożnika fiskalnego, który w praktyce dziesiątkuje nasz dobrobyt. Państwo oczywiście musi budować drogi, sieci energetyczne, szkoły i co tam jeszcze, ale na tym się nie zarabia. Na tym kiedyś oczywiście będą korzystać kolejne pokolenia. Jeżeli jednak ktoś prowadzi te inwestycje licząc na zysk, to się przeliczy. Dlatego państwo musi się jeszcze bardziej zadłużać, żeby prowadzić te inwestycje. Szacuje się, że jak już opadnie ten cały kurz, to skończymy z ekstra no, jakimiś stu pięćdziesięcioma miliardami długów. Na początku dziewiętnastego wieku zwrócił uwagę na to wybitny francuski ekonomista Jean-Baptiste Say. W traktacie o ekonomii politycznej, nazwanym zresztą ekonomicznym odpowiednikiem teorii grawitacji, dowiódł, że rozwój gospodarczy jest możliwy tylko wtedy, kiedy mamy równowagę podaży z popytem. Państwo może wesprzeć firmy na czas katastrofy, tak jak to poniekąd robi P F R, wypłacając fundusze wprost do przedsiębiorców.
kiedy są w stanie zapaści, ale już kolejne tarcze, bogate w najdziwniejsze zapisy, w tym flagowy projekt duetu Duda-Morawiecki trzydzieści miliardów na Fundusz Inwestycji Państwowych, to już jest psucie równowagi rynkowej. Inwestycje kosztem własnych obywateli. Prosty przykład. Państwo wykłada pieniądze, które pożycza dzięki niskiej stopie procentowej. Po ostatniej obniżce stopy referencyjnej przez N B E P, która została ściągnięta niemal do, niemal do zera, wychodzi państwu to tanio. Ale odbywa się to kosztem oszczędności własnych obywateli, którzy tracą na lokatach, kosztem banków, które tracą zyski i przez to nie mają pieniędzy na pożyczanie firm, firmom na rozwój, na ich własne prywatne inwestycje. Kto decyduje o tym, czyje inwestycje są lepsze? M M T. Nowoczesna teoria monetarna. Państwo. Mało tego, co jeszcze robi państwo? Otóż wicepremier od państwowych spółek Jacek Sasin mówi, że będzie nacjonalizował, czy jak on tam mówi, polonizował. Żeby wyszło mu taniej, żeby pozbyć się konkurencji, wprowadza rząd zakaz sprzedawania udziałów w spółkach zagranicznemu kapitałowi. Robert Gwiazdowski ostatnio pytał, czy zawieszenie na dwa lata prawa zagranicznych firm do kupowania udziałów w polskich firmach to jest głupota czy sabotaż, pytał Robert. Nie, Robercie, to jest nowoczesna teoria monetarna w działaniu. Monetarne narzędzie do osiągania celów politycznych, a nie ekonomicznych. Sztandarowym przykładem jest propozycja wiceministra Artura Sobonia, nacjonalizacja sklepów spożywczych w imię sprawiedliwszych cen. Pamiętacie? Rząd może wszystko, tylko musi stworzyć poczucie zagrożenia. Musi nas tylko przekonać, że wysokie ceny truskawek stanowią śmiertelne zagrożenie warte uruchomienia wojennych narzędzi ekonomicznych. Jak to powiedział Soboń, trzeba by się zastanowić nad akwizycjami już istniejących sklepów. Wtedy bylibyśmy obecni na obszarze od pola do stołu. To, co różni progresywną teorię monetarną od pisowskiej polityki monetarnej, to są tylko cele. Narzędzia przymusu są takie same. Kelton nie ukrywa tutaj swoich lewicowych poglądów. Wierzy, że M M T w pierwszym rzędzie zaprzęgnie mechanizmy wypróbowane w czasie wojny i pandemii do pełnej inżynierii społeczno-monetarnego progresywizmu na rzecz klimatu, genderyzmu, równości majątkowej. Ale kto zabroni innym rządom wykorzystywać te mechanizmy do wspierania narodowego socjalizmu, czy choćby do interesów własnej partii, tak jak to się dzieje w przypadku Orbana. Strategie wojenne nie powinny już być uważane za wyjątkowe, ale stanowić część normalnego zestawu narzędzi. To pisze Kelton.
Przesuwanie pracowników, dotacje i nade wszystko to drukowanie, wieczne drukowanie pieniędzy. Wspaniały nowy świat, który tak naprawdę on już istnieje w Chinach. Chiński model rozwoju gospodarczego również został oparty na centralnej kontroli przepływu pieniądza. Państwo steruje wydatkami w taki sposób, żeby wspierać cele wytyczone przez partię. Albo przynajmniej wykarmienie ich wszystkich i nakazuje bankom kredytowanie lokalnych władz i finansowanie wybranych przedsiębiorstw, które partia wskazała. A kiedy brakowało w bankach pieniędzy, rząd je po prostu dodrukowywał. Pekin zgodnie z tą wykładnią M M T tłumi też inflację, steruje polityką kredytową, ogranicza, zmniejsza wartość pieniądza, no i oczywiście steruje wysokością wynagrodzeń. Tajemnicą jednak, wielką tajemnicą powodzenia nowoczesnej teorii monetarnej w chińskim wydaniu jest to, co chiński historyk Qin Hui nazwał przewagą komparatywną, czyli ograniczeniem praw człowieka. Państwo może pokonywać wyzwania społeczne, jeżeli przekona obywateli, że jest w stanie wojny, albo ich po prostu steroryzuje. Chciałbym, żeby to w tym momencie wybrzmiało, że kluczem do wprowadzenia progresywnego modelu nowej ekonomii jest pozbawienie ludzi prawa do forsowania swoich indywidualnych marzeń, celów i interesów. Czyli mniej lub bardziej oświęcona dyktatura celów. To jest właśnie ta oferta na nowe czasy, jaką lewica i z prawa, i z lewa kładzie nam na stole. Pokonamy nierówności, zagrożenia klimatyczne, genderowe, czy zaspokoimy aspiracje narodowe, jeżeli ograniczymy prawa obywatelskie. Skoro nie możemy czasem tego zrobić terrorem, bo się tym brzydzimy, to możemy was steroryzować, zmieniając system monetarny. To fascynujące, jaką długą drogę demokratyczna lewica przebyła od wolności jednostki do zniewolenia. Dokładnie coś, przed czym Friedrich Hayek przestrzegał nas w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku w drodze, w książce Droga do zniewolenia. A swoją drogą jest to generalna uwaga do rozmaitych rozwiązań, które nazywamy sobie nową, przyszłą rzeczywistością, bez zgłębiania, badania ich przeszłości. Trochę rozmawialiśmy o tym na spotkaniu Wolności w Remoncie z okazji naszego setnego wydania. Spotkaliśmy się w Świetlicy Wolności i obiecałem wtedy, że do tego wrócę. I to jest a propos też kubek, który wyprodukowaliśmy specjalnie z tej okazji. Nas kosztował dwadzieścia sześć złotych pięćdziesiąt groszy. Jeżeli ktoś chciałby wesprzeć naszą fundację dodatkową jakąś darowizną, to kubek jest wasz. Szczegóły znajdziecie w opisie pod filmem. Wracam do tej nowoczesności, co jest stara jak świat. Ostatnie trzy czy cztery miesiące oswajaliśmy się z myślą, że świat po pandemii będzie wyglądał inaczej. Opowiadaliśmy sobie o wirach dziejów, cywilizacyjnych ruchach tektonicznych, perfekcyjnych huraganach i burzach. Stopniowo tak przyswajaliśmy krok po kroku słowniki pojęć meteorologicznych i geologicznych. I myślę, że bardziej byliśmy zauroczeni świeżością intelektualną tych terminów niż logiką etapu. Oczywiście w czasach, kiedy Chiny straszą wojną, mieszkańcy Hongkongu w panice przyjmują brytyjskie obywatelstwo, wali się Bretton Woods, palą się amerykańskie ulice, a Niemcy są o krok od wchłonięcia Unii Europejskiej, trudno jest wtedy myśleć o banalności, że to jest banalny etap. Ale jednak rewolucje też na swój sposób bywają banalne. To, co jest wyjątkowe, to niewątpliwie tempo zmian, eskalacja napięć, że wszystko dzieje się jednocześnie na tylu frontach. Ale tak jak nowoczesna teoria monetarna, jej poszczególne elementy są banalnie powtarzalne, tak też te progresywne koncepty więcej mówią o tym, kim się staliśmy, a nie o tym, kim kiedyś gdzieś tam będziemy. Na przełomie czternastego i piętnastego wieku po miastach Bliskiego Wschodu wędrował jeden z najwybitniejszych filozofów wczesnego średniowiecza, Ibn Khaldun. Jego myśli o tych prawach, które rządzą procesem przemian, do dziś są aktualne, a nawet zyskują na aktualności. Jego najważniejsze dzieło, Muqaddima, co po arabsku znaczy wprowadzenie, wprowadzenie do praw rządzących ludzkością. To jest zbiór obserwacji o przemijaniu dynastii, które, jak pisał Khaldun, przechodzą przez fazy triumfu i upadku. Bieg historii, jak pisał, jest zgodny z powtarzalnymi zasadami. To nie jest ciąg oderwanych od siebie zdarzeń. Owszem, determinują je rozmaite czynniki, od geograficznego i środowiskowego po polityczny i społeczny, ale jako społeczeństwo tak naprawdę kręcimy się w kółko wokół wyznaczonych już schematów. Ibn Khaldun twierdził, że dynastia, która dochodzi do władzy, ma takie ogromne, silne poczucie plemiennej więzi. Dziś pewnie powiedzielibyśmy więzi narodowej. Pielęgnuje wartości, pielęgnuje wszystkie prawa, które pozwoliły jej wynieść się na wyżyny. Khaldun nazywa je asabija. To jest to, co staje się drogowskazem dla całej społeczności, dla całej dynastii. Tak jakbyśmy w naszym polskim przypadku po roku dziewięćdziesiątym pewnie mówili o duchu przedsiębiorczości, prawicowitości, wolności rynkowych, które przy wszystkich innych charakterystykach narodowych były takimi, które przez lata przez nikogo w zasadzie nie były specjalnie kwestionowane i były tymi, które zaprowadziły nas na tu, na, w to miejsce, gdzie jesteśmy. Coś, co łączy klan, łączy plemię, łączy nas poczuciem wspólnego celu na początku wspaniałej drogi. Ale Asabija słabnie z pokolenia na pokolenie i w czwartej generacji dynastia zapomina o wspólnocie celów, popada w maraz i porzuca to, co niegdyś stanowiło jej świetności. Przy czym czwarta dynastia swoją degenerację ubierze we wzniosłe hasła i odnowi szaty, pisze Haldun. To te szaty to, to jest, to ma być nowe. Nowe, wspaniałe teorie, które mają racjonalizować, jak w przypadku M M T, upadek oryginalnych wartości rynku, kapitalizmu, pracowitości. Gdzie my, Polacy, w tym wszystkim jesteśmy? Polska wyszła z pandemii w relatywnie dobrej kondycji. W kolejnych rankingach wyróżniano nas jako kraj, który ma szansę najłagodniej przejść ten kryzys i najlepszy dowód, że kiedy w całej Unii w pierwszym kwartale przynajmniej P K B spadło o ponad trzy procent, w Polsce wciąż jeszcze rosło, słabiej oczywiście, ale jednak te dwa procent mieliśmy i to na plusie. Zawdzięczamy to mniejszemu udziałowi usług w naszym miksie ekonomicznym, mniejszemu uzależnieniu od branży motoryzacyjnej, która szczególnie mocno była poturbowana w ostatnich miesiącach i dzięki temu, że rząd na czas zrobił redukcję naszego zadłużenia. Wciąż mamy spore, dobre szanse na zajęcie wyższego miejsca na globalnej piramidzie dobrobytu, po tym jak już ten kurz po pandemii opadnie. Ale to nie wielkie inwestycje publiczne będą stanowiły o naszej świetności. Na pewno nie nacjonalizacja firm, nie cała ta nowoczesna teoria monetarna, tylko powrót do wartości. Do wartości, które stanowiły niegdyś o tym naszym historycznym sukcesie. Asabija. Powrót do wartości pierwszej dynastii, do początków naszej wolności, do reform systemowych, strukturalnych. Związek Przedsiębiorców Pracodawców, który właśnie obchodzi dziesięciolecie swojej działalności, gratulujemy, jest patronem projektu, który przygotowaliśmy w Warsaw Enterprise Institute. To jest dziewięć filarów odbudowy gospodarczej Polski. Autentycznej odbudowy w miejsce trwonienia ludzkiej energii na konstruowanie biurokratycznych gmachów próżności. Tworzenia nowej, nowego prawno-instytucjonalnego otoczenia w miejsce pogłębiania systemowej anarchii. To jest coś, co już robimy od trzydziestu lat. Znajdziecie tam Państwo pomysł na autentyczną naprawę systemu podatkowego. Po prostu tutaj już gorzej być nie może. Jesteśmy dzisiaj na szarym końcu razem z najgorszymi systemami podatkowymi w całym O E C D. Czas też poważnie podejść do katastrofy demograficznej, do bankrutującego systemu emerytalnego. Czas na rewolucję technologiczną, której jedynym komponentem nie może być cały czas zaklinanie słowa postęp. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku, kiedy Ronald Reagan zaczął mówić o swoich systemowych reformach i chciał wyprowadzić Amerykę z zapaści lat siedemdziesiątych, zebrał w październiku grono swoich republikańskich działaczy i, i właśnie wtedy cytował Chalduna. Wspomnę, mówił Reagan, wspomnę zasadę, która sięga czternastego wieku, kiedy muzułmański filozof Chaldun powiedział: na początku dynastii wielkie dochody podatkowe uzyskiwano dzięki niskim podatkom. Pod koniec dynastii uzyskiwano niewielki dochód dzięki bardzo wysokim podatkom. Potem prezydent dodał już od siebie, a nam niech dane będzie zmniejszyć podatki i podnieść wielkie dochody. Jeżeli faktycznie chcemy przełamać grzechy degenerującej się dynastii, to nie zrobimy tego powielając błędy socjalistycznego destruktywizmu, nawet jeżeli sobie go nazwiemy Modern Monetary Theory. Jeżeli dodamy mu nawet najbardziej seksowną winietkę modernizmu i progresywizmu, to dalej to będzie tylko krok w otchłań nihilizmu. A ja zapraszam na kolejny odcinek Wolności w Remoncie na kanale Warsaw Enterprise Institute w wersji audio w Spotify i podcastach iTunes. Zachęcam również do zaglądania do naszego newslettera.